Jeżeli ty jesteś nowy na kanale, tak dokładnie do ciebie mówię, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, kliknij tam na dole i dołącz do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, czyli naszego kanału. Już niedługo będzie grubo, także no nie mogę wam za dużo zdradzać, ale w każdym razie już niedługo będzie grubo.
Wardęga, ty kurwa serio? Żeś kurwa influencer przeprosi? Ty kurwa serio? <laughs> Ty myślisz, że influencer przeprasza szczerze? Kurwa, gościu. Wymuszony przeprosiny myślisz, że będą szczere? No kurwa. Jak ekipa. Waratęga. Bąbel wyciszył się, bo pewnie masturbuje się. Rewo, kurde, Rewo, ty weź coś zjeść, 61 kilo. Nitro. Dobrze, ze sraśko nie ma. <laughs> Tej waszej debaty. Ty, co ty kurwa pierdolisz jakąś armię, jakieś watachy? Typie, ogarnij się. Jeśli już, no to ta lista, pomysł z tą listą, tak jak Mandzio tu dobrze powiedział, że kurwa po prostu to źle się odbije na innych, na tych, którzy są niewinni. Listę taką zrobić, nie próbuj tam kurwa nic komplikować. Listę na przykład marek, które skamują i pod nazwami tych firm listę osób, które współpracowały i na przykład po kliknięciu pokazać jakieś Instastory czy jakieś dowody na to, że faktycznie dana osoba współpracowała, czy coś tam takiego reklamowała, a dalej nie trzeba jakichś żółtych, czerwonych flag czy cokolwiek, dodatkowych jakichś komplikacji, tak jak bombę coś tam się odlepia. Po prostu niech dana firma sama zauważy, czy warto wchodzić z kimś takim w współpracę, czy nie. I tyle, a nie, że nasyłanie swojej armii, jak ty to pięknie nazwałeś, na ludzi, bo to się źle skończy. Zaczną ludzie atakować ludzi niewinnych, rozumiesz? Tych najmniejszych, tylko dlatego, że go nie lubię, a nie lubię go, odbiorę mu możliwości zarabiania. Tak to się zawsze kończy. Wardęga, muszę przyznać, że to jest kurwa piękne. Ja nie chcę tam do ciebie wbijać, bo w chuju to mam. Ty mi kurwa wmawiasz atencję. Po prostu nie zgadzam się z kilkoma rzeczami. Jestem kurwa chyba jedynym, który się z tobą nie zgadza, bo nie czuję potrzeby kutasa ci lizać, rozumiesz? I ty mi kurwa atencję próbujesz wmawiać w momencie, kiedy ty bierzesz za kolaka jednego z najbardziej atencyjnych frajerów, jeszcze kurwa te zesraśko bierzesz, najbardziej atencyjną samicę. Wiesz o co chodzi, że ty kurwa skupiasz się na nieproblemie. Używała w filmach dozwolony użytek, tu jest dozwolony użytek. Nie wciskaj mi kurwa downie jebany jakichś tekstów, że niby ja się odklejam, bo ty się odklejasz, rozumiesz? Dozwolony użytek na filmach za to, jak sprzedawała produkty z tym jebanym logo. Tu jest problem, na tym się skup. A ty całą kurwa jebaną narrację swoimi filmami nakręcasz, że największy problem jest to, że ona w filmiku przez kilka sekund używała i jeszcze z animacją. No ty się puknij, człowieku! Wardęga, ja rozumiem, że ty boisz się konfrontacji ze mną, wiesz, mam lepszą brodę i tak dalej. Ja akurat mam argumenty, dlatego lubisz jakąś fałszywą narrację robić. Wiesz, tobie się może wydawać, że tylko krzyczę, rugam się, obrażam i tak dalej. Ale z drugiej strony doskonale wiesz, że gdyby była jakaś konfrontacja jeden na jednego, taka na argumenty, no to ja nie jestem zesraśko. Okay? Ja się nie emocjonuję.
Ja co najwyżej wiem, jak działa rzeczywistość. Wiem, że do ludzi najlepiej trafiają pewne rzeczy przez emocje, głównie do samic. Więc ty weź mi nie mów, typie, że to ja jestem atencyjny, tylko dlatego, że na swoim własnym Instagramie oznaczam osobę, o której mówię, po to, żeby na przykład ludzie wiedzieli, o kim mówię. Tak? Ty nie musisz tego oglądać. Masz wybór. Czemu na przykład do czegoś takiego się nie przypierdalasz? Zobacz, laska sobie zajmuje się czymś innym, wrzuciła jakiś film bez licencji. Czemu do tego się nie przypierdolisz, co? Sobie streamuje, 500 osób sobie ogląda. To nie jest jej film. Przynajmniej to tak nie wygląda. Nie, to jej film? Ma do tego prawa? Czemu się do tego nie przypieprzysz? Albo do innych wszystkich streamerów, którzy dosłownie robią coś takiego. Czemu się nie przypieprzysz do streamerki jakiejś tam, która na przykład wychodzi sobie, puszcza jakąś muzyczkę i idzie w pizdu. Czemu do tego się nie przypierdalasz? Czemu tylko do sowy się przypierdalasz i nie w odpowiednim momencie? Przypierdalaj się do tej sowy, ja cię nie bronię. Przypierdalaj się do Wersow, ja cię nie bronię. Ale jak już się do niej przypierdalasz, to skup się na problemie, czyli na sprzedawaniu produktów z logo, za pieniądze, bez licencji, a nie, że jebane filmiki, bo ty narracją swoją nakręcasz, że filmiki są głównym problemem, a nie są. Tutaj Brown Fabio, co nepotyzm w The Young Turks robi. No co, on sobie siedzi, ogląda jakieś badziewie i sobie siedzi, ogląda. Sobie tam leci. Sobie popija. Czemu nie nagrasz? A? Nie ma plagiatu? A czemu? Bo co? Bo coś na YouTube ogląda? Ale przyznaję, że to jest naprawdę bardzo fascynujące, że ja niby się odlepiam, że ja niby jestem atencyjny, bo używam swojej platformy, swojego Instagrama do tego, żeby powiedzieć, że z pewną rzeczą z tobą się nie zgadzam. Ty w tym samym czasie promujesz ze Sraśko najbardziej atencyjną i toksyczną samicystkę, jaką w życiu widziałem ostatnimi czasy, przynajmniej w Polsce. Nie masz problemu z promowaniem czegoś takiego. To kurde, to po prostu brak mi słów w tym momencie. I kto tu się odlepia? Widzisz, Wartenga, ja z nikim nie mam problemu. Ani z tobą, ani z nikim. Tylko dlatego, że z czymś się z tobą nie zgadzam, nie znaczy, że ciebie ani nie lubię, ani lubię. Nie czuję potrzeby wchodzić tam, gdzie mnie nie chcą, na zasadzie do waszej rozmowy, na twojego streama, bo nie ja jestem atencyjny. Jak widać, ja swoje media społecznościowe wykorzystuję do przekazania pewnych informacji. I tyle. A ty się obawiasz konfrontacji ze mną, ponieważ ja nie jestem ze Sraśką, ja nie będę mówić o gwałtach, ja nie będę się odklejać, że będę mówić o robieniu kanapki, a za chwilę na gwałty przejdę. I ty tego się obawiasz, bo jestem facetem, myślę logicznie, komunikuję się bezpośrednio, tak jak ty komunikujesz się bezpośrednio, nie pośrednio.
Komunikuję się swoim językiem, tak? Mówię jak jest i tyle. Ale to zabawne, że do osoby, która stawia wszystko na prawdę, na rzeczywistość, stoję zawsze po stronie prawdy, bez względu na to, jaka by ona nie była, mówi, że jest odlepiony. Mówię o sobie. <laughs> Zabawne. Wiesz co, Wardęga? Ja mam pomysł. To skoro ty uważasz, że ja coś robię dla atencji, bo cię oznaczam na swoim Instagramie, żeby ludzie wiedzieli też, o kogo chodzi, do kogo nawiązuję i tak dalej. Wiem, że się obawiasz publicznie jakąś konfrontację na argumenty ze mną zrobić, nic cię nie winię. Ale co powiesz na prywatną rozmowę? Nawet nie chodzi mi o Discord. Tylko na przykład, nie wiem, pod Pałacem Kultury. Ty i ja. Porozmawiamy sobie. Gościu, ja do ciebie naprawdę nic nie mam. Nie, że na zasadzie, a nawet szacunku. Ja do nikogo na YouTube nie mam żadnych jakichś tam negatywnych odczuć. Nawet jak na zakolaka śmiecia mówię zakolak śmieć. Po prostu to robię z czystej przyjemności. Zakolaka jebać muszę, bo się uduszę. Że tak powiem, okej? Więc to mówię, no jak chcesz, nie że psiakobusy, no chyba, że chcesz mojego psa zabrać do schroniska, no to wtedy czemu nie? No ale mówię, wyjaśnię ci, w czym problem, w czym nie ma problemu. Będziesz mógł skonfrontować to ze mną w normalnej rozmowie. I tyle. Mówię, nie wiem, czy Discord... Ja nie mówię, że musisz. Jeśli masz ochotę, wątpię, żebyś miał ochotę. Ale jeśli miałbyś ochotę i tyle. No bo ja mam wrażenie, że troszkę odnosisz mylne wrażenie co do mnie. No rozumiesz, ja się po prostu nie boję konfrontacji z tobą gdziekolwiek, bo ja w dupie mam to, że jakaś twoja wataha na mnie wsiądzie, gościu. Ja nie jestem zesraśką, że ja muszę mieć atencję, ja nie jestem zesraśką, że muszę mieć akceptację i walidację z każdej strony, że się boję ostracyzmu społecznego, gościu. Rozumiesz? Ja nie z jednego pieca chleb jadłem. Wardęga, żeby była jasność, ja zdaję sobie sprawę, że ty nie chcesz ze mną rozmawiać, obawiasz się ze mną rozmawiać, nie ma powodu, żeby ze mną rozmawiał. Znaczy to na żywo, na Discordzie, czy w jakimkolwiek stopniu, czy odpowiadał i tak dalej. Ale nie mów mi, kurwa, że ja jestem atencyjny w momencie, kiedy ty zapraszasz do siebie, do rozmowy najbardziej atencyjną samicę po tej stronie planety. Nie mów mi, że ja jestem atencyjny tylko dlatego, że wykorzystuję swoje socjale. Czy osoba atencyjna, jak ty to o mnie mówisz, mówiłaby na tematy, przez które 3 razy konto straciła, mówiłaby na tematy, których YouTube nie lubi, mówiłaby o chociażby pokojowej religii na i, że nie jest wcale taka pokojowa i czemu, i pokazywałaby jakieś konkretne sytuacje, wypowiadała się na tematy trudne. Czy osoba, która szuka atencji, która szuka wyświetleń, Miałaby monetyzację? Nie, nie miałaby monetyzacji, bo ja nie mam monetyzacji, bo YouTube wyłączył. Czy osoba atencyjna, jak ty to sugerujesz, mówiłaby o rasizmie pod adresem białych, jaki panuje w obecnych czasach? Czy osoba atencyjna, jako jedna z pierwszych, by mówiła o... Wracając do tego poczciwego George'a, ja nagrywałem filmy, gdzie YouTube uznał, że mowa nienawiści, już jak sama sytuacja miała miejsce. I już wtedy mówiłem, że coś jest nie halo, że człowiek jest pod wpływem różnych środków, co widać, nie wykonuje poleceń policji, co też widać. Zanim jeszcze same nagrania z tych kamer wyciekły, tak to nazwijmy. Dużo, dużo przed tym mówiłem, że hej, zwróćmy uwagę na to, czego nam nie pokazują, nie na to, co nam pokazują. Czy ty poruszasz takie tematy? Nie poruszasz. Czy ktokolwiek w Polsce takie tematy porusza? Tematy trudne? Nie, widzisz, ja zdaję sobie sprawę, że ty nie chcesz, czy ktokolwiek bo kto by się liczy tam z krajem, tylko ruga się krzyczy i obraza, odlepiony, nie? Ale wiesz co, z tym odlepionym CARRIONERem na 100% byś kurwa rozmawiał, gdyby miał 500 tysięcy subskrybentów, gdybym miał 500 tysięcy wyświetleń na filmach. Gwarantuję ci, że wszyscy by wtedy z tym CARRIONERem, którego tak wszyscy się obawiają, że kurwa co ten CARRIONER pierdoli, on się tylko odlepia. Każdy by kurwa z nim się wtedy chciał bratać i rozmawiać. Ale tak, durny jestem, bo ja powinienem tak jak ty, zrobić sobie zasięgi, nagrywając jakieś pranki, robiąc jakieś filmiki pod dzieciaki, zrobić te zasięgi i dopiero wtedy mówić o pewnych rzeczach, bo prawda jest taka, że ten większy może więcej. Widzisz, gościu, jak ja nagrywałem o sytuacji odnośnie ludzi Optimus Prime, ja mówię tak na trans, celowo, bo żeby jakoś algorytm się nie przypierdalał do wszystkiego. I mówiłem rzeczy oczywiste, w sensie mówiłem o pewnej sytuacji i mówiłem na przykład, że no nie, żeby być Koreańczykiem trzeba mieć obywatelstwo albo się tam urodzić, a nie, że jesteś trans-Koreańczykiem tylko dlatego, że sobie operację oczu zrobiłeś. Wiesz co? Ja dostaję mową nienawiści po ryjach za po prostu mówienie prawdy. Rozumiesz, gościu? A jakiś większy kanał ma monetyzację na takim samym temacie. Ty rzucasz wulgaryzmami na swoich filmach na lewo i prawo. Ja w jednym moim filmie na kanale, gdzie jeszcze mam monetyzację, użyłem raz słowa pizda życiowa pod koniec 10-minutowego filmu. I co YouTube mi zrobił? Wrzucił mi demonetyzację, żółtą ikonkę. Mimo że zielona ikonka mówi, że można tam rzadko używać, nawet jak słowa jakiś fuck czy cokolwiek innego. Ekstremalne wulgaryzmy przez cały film, thumbnail, ewentualnie tytuł. Ekstremalne wulgaryzmy, ostatnia opcja. Mimo że jeden raz słowo pizda życiowa padło, które później ocenzurowałem, to później jak ja się z nimi próbowałem przepychać, że kurwa nie ma tam żadnych ekstremalnych, to co oni zrobili? Zostawili te ekstremalne, bo oni się nigdy nie przyznają do winy i jeszcze dojebali mową nienawiści.
No. Rozumiesz, co chcę ci powiedzieć? Te twoje rajdy, które ty planujesz, odbiją się na tych najmniejszych. Nie, że to... Wiecie co, może ja nie mam dużo widzów, więc moim zdaniem trzeba się liczyć. Wiadomo, odkleją tylko ruga się krzyczy, obraża, co napierdoli, odkleja się. Ale przynajmniej ci, których mam, to są też tacy, którzy są nawet całkiem fajnie uzdolnieni. Patrzcie na to. Siema gościu, wbijaj na stream. Pokażę ci, jak Waratęga obsrał zbroję, bo porozmawiam z każdym, kto ma odmienne zdanie, no chyba że to CARRIONER, no to ja jestem obsrany, bo jeszcze mi pokaże, że nie mam racji. Ho. Teraz Waratęga, pokażę ci, jaki kurwa to jesteś durny, jak manipulujesz ludźmi i nie słuchasz kompletnie, co do ciebie się kurwa mówi.
Czy widziałem film Carrionera? Powiem tak. CARRIONER na przykład widziałem jakieś story jego, on mówi, że Wersow używała logo, to był dozwolony użytek. <laughs> Gość jest tak odklejony, że ja nie oglądam jego materiałów. Już dawno, dawno nie oglądam. To jest jakby inna... On jakby w innej rzeczywistości żyje od pewnego czasu.
Po prostu przeprosić osoby, które
Dozwolony użytek, nie? <laughs> To nie, nawet Wersow się przyznała, nie? I chyba tam powiedziała, że jest jej głupio się z tym czuje i tak dalej. No i stara się sprawę teraz jakoś tam, już napisali jej prawnicy maila, a nagle wchodzi CARRIONER i mówi, przecież to był dozwolony użytek. No, nie wiem, przecież nie wiem, on jest na YouTubie kilka lat, nie rozumiem czemu. Mi się wydaje, że on po prostu, on to rozumie, tylko on się stara zrobić wszystko, żebym ja o nim gadał. Bo on mnie oznacza tam codziennie na Instagramie swoim. Ja codziennie dostaję jakieś powiadomienie,
Skoro nie rozumiesz słów, to teraz ci pokażę obrazkami, może to do ciebie przemówi. Tutaj dozwolony użytek na jebanych filmach. Czy ty to rozumiesz? Tu jest dozwolony użytek. Tylko dlatego, że ona przeprosiła, bo jest durna i bluruje, to nie znaczy, że nie ma dozwolonego użytku. Tutaj jest łamanie praw autorskich. Tutaj jest plagiat, bo sprzedawała produkty. Na tym się kurwa skup, nie na tamtym. Tutaj jest potencjalnie plagiat. Potencjalnie, ponieważ autor tej jebanej sowy może uznać, że ta sowa jest zbyt podobna i może ją pozwać i sąd rozstrzyga, czy mamy tu do czynienia z plagiatem. Czy ty rozumiesz, o co chodzi? Nie, że każdy sposób, jaki ona wykorzystuje, to jest dozwolony użytek, tylko na jebanych filmach przez te kilka jebanych sekund. Jeśli ty tak prostej rzeczy nie rozumiesz, to kurwa to ty się odklejasz, człowieku. Sam używasz tej zasranej sowy na swoich filmach. Jakim prawem ty używasz, jakim prawem ty możesz, a ona nie może? Bo co, bo ty tak mówisz? Bo ona przez 2 lata na wielu. No i co z tego? Każdy film, który powstaje, jest inny, jest nowy, jest oddzielnym dziełem. Weź się nie odklejaj, człowieku. Zajmij się ćwiczeniami. Idź, bo tam, nie wiem, ćwicz sobie na siłowni.
ćwicz sobie tam MMA, bo inaczej znowu w pierdol dostaniesz i będziesz przepraszać za to. Więc skończ kłamać swojej widowni, że ja uważam, że wykorzystywanie sowy ogólnie przez Wersow to dozwolony użytek. Nie! W tym jednym przypadku, na jebanych filmach przez kilka sekund, tu jest dozwolony użytek. Dodała animację, nie mówiła nigdzie, że to jest jej, nie sprzedawała tego. Czy ty to rozumiesz? Plagiat jest tam, gdzie sprzedawała produkty bez licencji z tym logo. Jeszcze raz mam podkreślić, skup się na problemie, a nie na nieproblemie.